Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chcę Wam przedstawić dwa liczniki, które pochodzą z moich zasobów własnych i są to liczniki na przełomie wieków. Ten niedawno zakupiłem i będę go instalował do tego roweru, który, którym jeżdżę. Jestem prawie na końcówce zrobienia przy nim. Na razie go nie wyciągam. To jest tylko taka forma prezentacji, nie unboxing, tylko po prostu pokazanie jego jako takiego. On ma dziewięć funkcji. To jest prosty, wodoodporny licznik. Cat, Cat Eye Enduro. W tym momencie go nie rozpakuję, za-, zaraz przejdę do niego i go rozpakuję, bo chcę Wam pokazać inny licznik. Używam teraz do nagrania tego uchwytu na szyję, żeby sprawdzić jakość wykonania filmu. I teraz przechodzę do drugiego licznika. Niestety kabelki się pourywały. Tu jest czujnik. Tu jest magnes. Bardzo porządnie zrobiony. To jest czujnik sprawny. Magnes elegancko zrobiony. On bardzo dobrze trzyma na szprychach. Mocny i naprawdę dobrze odbierał. Tu jest czujnik do niego, no ale niestety kabelki się urwały. On jest nieotwieralny. Można próbować go tu otworzyć, później go skleić, na przykład i wprowadzić mu kabelek. Będę się rozgadał, może ktoś będzie miał, bo bym go zainstalował do tego ro-, do tego roweru rehabilitacyjnego. On jest taki bardzo pocieszny. Ma te żółte takie guziczki. On ma niewie-, niewiele, z tego co pamiętam chyba czternaście funkcji, czy dwanaście, osiem, nie pamiętam już dokładnie. To jest licznik Z dziewięćdziesiątego piątego albo dziewięćdziesiątego szóstego roku, tysiąc dziewięćset. Dlatego nazwałem Liczniki na przełomie wieku ten krótki film. On jest sprawny. Baterię jak wsadziłem, to wszystko jest ok. Jest tutaj zaczep, który akurat jak na złość się nie chce wy-, o, wyciągnąć. Wyciągnął. Wyszedł. On tutaj ma te uchwyty na, na te przewody do tego, do tego czujnika tu. Tu są takie styki. Tylko że ta, akurat te styki też już nie funkcjonowały. Tu jakaś wdała się delikatna korozja, jeszcze coś zostało. No, to tylko wyczyścić, po prostu doczyścić to, pościągać do reszty. I jakby była, będę się rozglądał, jeżeli będzie nawet używany, a sprawny. Bo ten, jak widzicie, jest luks. On był używany. Bardzo dobra jakość wykonania. Dlatego działa. No. Działa i działać będzie, jeżeli znajdę. Bo chodzę tu u siebie na szpejach. Może znajdę, może znajdę gdzieś. Ktoś się będzie pozbywał. Już jest zaczaśnięty. Nie pamiętam num-, jaki to mo-, model. Miałem kiedyś pudełko i przez nieopatrzność wyrzuciłem. Teraz przechodzę do tego. To jest Cat Eye Enduro, który, tak jak podawałem, ma dziewięć funkcji. On tutaj cały czas idzie, jest po prostu w nim bateria. Ja go już otwierałem, sprawdzałem. Jeszcze go nie montowałem. W najbliższym czasie go zamontuję. Będę go testował, sprawdzał, bo chcę zrobić tak, tak, żeby mieć podgląd takim licznikiem. Tu odłożę ten. I normalnie smartfonem i aplikacją. On tutaj jest w pudełeczku, ładnie zapakowany.
Tu ma styki do połączenia z resztą licznika. Jest bardzo porządnie zrobiony, naprawdę rewelacja. Odstawimy go. Tu jest gniazdo do osadzenia, uchwyt. Ma mocne te piny. Bardzo gruby kabel. Czujnik też, jak widzicie, bardzo dobry. O. Mocny, dobrze zrobiony. I tu jest, nie będę rozpakowywał w tym momencie, tu jest dodatkowa taśma. Jest magnesik. Są tyrtytki. I jest ta otulina taka, ta spiralka, nie pamiętam jak się to nazywa, do tego, żeby w tych miejscach, gdzie tam jest narażony na uszkodzenie, by był ten kabel, ten przewód, to można go osłonić. Szukałem dobrej jakości, porównywalnej do tego, a nawet lepszej, i znalazłem. Ten Catie ma bardzo dużo dobrych opinii. Starszy model był też bardzo dobry i bardzo szybko się rozszedł. Tu jakieś modyfikacje coś zrobili, coś ulepszyli i ma notowania bardzo dobre. Ludzie go polecają. Tu jest jeszcze karta informacyjna, oprócz, oprócz, że to model na Europę, gdzie po prostu są dystrybutorzy. O, tu macie Poland, Polska w Gliwicach. I teraz tak, powiem, jakie są moje odczucia odnośnie w ogóle takiego sprzętu. Warto jest go zainstalować. Na moim kanale były takie typowo marketowe firmy i one się nie sprawdziły. Także postanowiłem po prostu coś lepszego zakupić i zainstalować, żeby było, żeby była radość do tego. I myślę, że ten spełni moje oczekiwania i że będę z niego zadowolony. Mam parę rzeczy z K T E. Miałem lampkę, tylko lampka poszła do innego roweru. Mam lusterka z K T, z K T E, z tej firmy. K T E, K T E. Różnie mówią, różnie wypowiadają. Także otwarcie zostało zrobione. Um, unboxing. Ja go polecam, bo szukałem dobrego produktu za przystępną cenę i on jest w takiej cenie jak trzeba. Jest ciut droższy niż marketowe liczniki, ale nie aż tak drogi jak inne. Oprócz tego licznika będę miał zamontowany po prostu smartfon z aplikacjami, nie wiem jeszcze, które wybiorę, czy to będzie mapy C, czy jakieś inne, zobaczymy, żeby mieć po prostu porównanie. To co G P R, G P R S, a to co licznik. Przepraszam za mój głos, to nie jest chrypka. Jestem trochę zmęczony, bo ostatnio nie dopisywało mi zdrowie i w końcu wyszło szydło z worka, jak to się mówi. Ale o tym będzie w następnym filmie. Także z mojej strony na dzisiaj dziękuję. Polecam i będę go sprawdzał, bo muszę dojść do siebie i skończyć z rowerem. Tam mam jeszcze niewiele rzeczy do zrobienia. Pogoda się zmieniła, była piękna wiosna, teraz jest zimna wiosna, ale to nie przeszkadza, jak się już zrobi z rowerem, to spróbuję, sprawdzę go wszystko. Najpierw na krótkim, jakimś tutaj, zaraz się, bo ja dalekich teraz nie robię, jeszcze nie mam takiej kondycji. Poza tym ze zdrowiem jest problem, tak jak mówię, Przedstawię to i powiem w następnym filmie. I cóż, jeżeli mi się uda do tego Atechu znaleźć resztę, to tak jak mówię, zainstaluję go do roweru rehabilitacyjnego Romet, który jest na moim kanale, a ten będzie na normalnym tym rowerze składanym, na którym jeżdżę, Windhillu. To by było na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Miłego dnia, bądźcie zdrowi, trzymajcie się, cześć.